Brat, co ty znów robisz?
Jem kebaby.
Czy ty znowu...
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Radio znowu się zepsuło.
No ta, radiatory. Dobra, gram se na X. Dobra, gram se na kompie. Kurwa.
<laughs>
Ty szmato, zakrwawiłeś mi mój komputer. Teraz muszę go rozstrzelać.
To jest Xbox. To jest Xbox.
Rozstrzelałem Xboxa, chodź tu zobacz.
Co ty zrobiłeś? Co ty robisz? Brat, coś ty zrobił z domem.
To mi się podoba. O to chodzi.
Nie wiem. O kibel siema.
O,
Oła, oła, o nie. Co ty kurwa zrobiłeś?
co ty znowu kombinujesz?
A co ty z domem zrobiłeś? Czemu taczka jest do góry nogami?
<laughs> Czemu kibel? Jak jako kibel? Ej, kibel wącha podłogę. Ej, kibel wącha podłogę.
Ale jaja, ale jaja.
Ej, chodź zobaczyć, to dosłownie kibel wącha podłogę.
Nie, ty tym, że mnie zabiłeś, to ściągłeś na siebie mój gniew.
<laughs> Co? Kolejna nie... O nie, co jest? Co to jest?
Siema.
Co to?
A kuku, a kuku, a kuku, a kuku, a kuku.
Co jest? Co to jest?
A kuku, o kurwa.
O ty kurwa, chodź tu.
Czas na braterskie naloty bombowe.
Haha, trafiłem w ciebie. Haha.
Teraz zbombarduję ci dom. Nie!
Pocałuj się w dupę.
Pocałuj mnie w dupę!
Nie, co jest? Pocałuj! Nie chcę do wody, co jest? Nie, ja się kręcę, ja się kręcę.
Polecisz do Tuska, chodź, polecisz do Tuska.
Nie chcę do platformy Steam, nie chcę do Tuska.
Utopiłeś się, jesteś z tego dumny?
Nie. Aha, spierdalam na platformę Steam. Nie, strzela we mnie! Uciekamy! Ała, dostałem! O, lecę! Lecę do wody! Patrz! Skaczę na bombę!
Ja też lecę.
Patrz, skaczę na bombę!
Ja też skoczę na bombę. Też skoczyłem na bombę, ale jesteś gejem.
<laughs> Patrz, skaczę na bombę! Jaki masz pomysł?
Robimy konkursy na skoki na bombę.
Co ty
Kill.
Pierdzieli znowu się brainrotów naoglądałeś.
Dobra.
Brat, gdzie ty jesteś? Brat! Brat, brat, brat!
Ale się chodź, chodź do góry.
Ja pływać nie umiem, brat! Ja pływać nie umiem!
Chodź do góry!
Nie mogę!
To serio, no dobra, ale serio, dawaj tutaj, chodź i robimy kolejne triki.
O.
Dobra, słuchaj, teraz patrz, robimy skoki na bombę. Czyli musisz pokazać ci, jak się robi skoki na bombę?
No przecież w dzieciństwie to...
O, Grzegorz Braun!
Brown!
<laughs> Grzegorz Braun skoczył na bombę.
<laughs> Brown! Zabiłeś Browna!
<laughs> Braun. Nie, zobacz, on sobie pływa,
Ej, pan pływa tam! Ej, pan pływa tam! Brown!
on się tam relaksował.
<laughs> Nie, on udaje martwego.
I myśli, że mu odpuścimy.
Brat, mamy większy problem.
O, Grzesiek przyszedł, zobacz, kolejny Grzegorze się klonują. I uwaga, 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 kolejny Grzegorz skacze na bombę!
<laughs>
I kolejny na bombę! I kolejny. I patrz teraz, jeszcze jest jeden za tą. I uwaga, i na jądra. <laughs> Skoczył na jądra.
O nie, atakują Grzegorzy Brauny. Atakują Grzegorzy Brauny. Mamy nowych zawodników, proszę pana. <laughs> I to tu nie pływać. <laughs>
Idziesz pływać. O, ty też idziesz pływać.
Ja nie pływam, ja tu się relaksuję.
Gej. Dobra, pauza, pauza, pauza. Teraz słuchaj. Teraz ty...
Tak, Piotrek, też wiem, że ten sąsiad wywalił kota przez okno, mimo że kot przeżył. Aż szybę rozwaliłem. <laughs> Dobra, chuj. Dziadek! Dziadek! Dziadek, co ty tu robisz? Dwóch dziadków mam? Co jest, kurwa? Dwóch dziadków? O nie, prezydent przyjechał! Prezydent! Zamach!
Czy tobie czasem wąski sufit na łeb się nie spadł?
Co jest, kurwa? On jest niezniszczalny. On jest niezniszczalny. Chłopaki, zostawcie to mnie. Co jest? Co jest? Co to się stało?
Siema, brat.
Brat, jak ty ludzi przejechałeś?
Przyjechałem.
Ile ty ludzi przejechałeś?
O, mam to w dupie. Słuchaj, przywiozłem ci darmowy kibel. Podobno tutaj nasz rząd, ostatnio taki prezydent wygrał, Miłosz Twardowski. I on powiedział, że dla każdego darmowy kibel, więc przywiozłem ci kibel. I o, podaj.
Brat, atakują nas!
Ja im dam. To, bo kible wam da... Kibli wam nie dałem?
<laughs> O, już nie ma ich.
Dobra, jadę rozdawać więcej kibli, bo to...
A po co? Brat, nie, brat, nie, nie.
O, patrz, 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 co ten wyprawia, koniec. Pach, jednie, ale urwał! Ale to było dobre! Tragedia!
Szczupaki! Chodź tutaj, szczupaki! Złapię was! Szczupaki! I tak nie uciekniecie, szczupaki!
Ej, o zobacz, szczupaki się rzucają, szczupaki się rzucają.
Co jest? Szczupaki!
Szczupaki się rzucają.
Ej, co ja zrobiłem?
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa.
Szczupaki.
Ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię.
Brat,
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa.
co ja wyłowiłem?
Ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię.
Nie wiem, mam to w dupie.
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa. Ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię.
Brat!
Po twojej pysznej
Ała!
Oło!
ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa. Ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię.
O! Gdzie mój samolot?
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa.
<laughs> Zniszczyłeś go.
Ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię.
O! Jezu, w końcu od brata uciekłem na Syberię. Podobno bratu nie jest odporny. Mózgu, pamiętasz te wspomnienia z bratem?
O, pamiętam Skumbri z Minecrafta. O, to przecież były czasy, brat jeszcze wtedy był normalny.
No to... No to opowiadaj, jakie były według ciebie najlepsze wspomnienia. Co jest?
O, nie, to chyba tylko halucynacje, chyba coś się tylko wydaje.
No, dobra, to opowiadaj mózgu o swoich najlepszych akcjach.
No i... O, jak brat wysadził piecykiem swoją własną restaurację.
To akurat był Michał.
Nie chcę nic mówić, ale leci w ciebie samolot.
Co? <laughs> Brat?
Nie, to nie ja, brat. Co ty w ogóle pierdolisz, człowieku? To wcale nie ja.
Debilu, nie, do ciebie mówię.
Ale to ja, brat, ja jestem braterski.
Pipek!
No raczej, kurwa, nie inaczej. A z wywiadu gratuluję dedukcji, kurwa mać.
Pipek! Zraniłeś Pipka! Oło. <laughs> Brat! Zabiłeś mi Pipka! Dobra, jedziemy do żabki! O, brata, bracie! O Jezu!
A ja mam w dupie.
Ała. Bracie!
Siema, brat.
Siema.
O! Kurde.
Ty do jeziora wpadłeś, idioto.
<laughs> Tak. Dobra.
Basenu.
Nie, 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 brat. Mam coś lepszego. Jedziemy dalej. O, już widzę żabkę, widzę żabkę. Brat! Co ty robisz? Ała! Co ty robisz, brat? Przyjadę cię, brat, przyjadę cię, <laughs> haha, przyjadę cię.
Nie, bo ja ciebie.
<laughs> Potrąciłeś mnie!
No, tak, ja cię potrąciłem.
Chodź tu! Ała!
<laughs>
Lecę, lecę, brat! Potrąciłeś mnie! Potrąciłeś. Ała. O nie! Leżakowanie! Ja się teraz leżakuję, haha. Ała! <laughs> Zbombardowałeś mnie, gdy zleżakowałem! O nie! Chłopaki! Dobra, bierzemy tego melona i zrobimy z niego zupę. Zupa! Tylko trzeba go umyć. Tak, myj się, myj się. O, a weź się wyjmij. Ty kurwa. Kurwa, rozwalimy arbuza.
No ja, twój mózg. Czy ty wiesz, że możesz po prostu złączyć to w jeden wielki składnik, a nie? Co ty w ogóle odwalasz?
<laughs> Rozwaliłem mi bratu Xboxa.
Rozwaliłeś Xbox brata?
No przecież, zobacz, zniszczyło się.
Ja pierdolę, człowieku. Trąbi ktoś tam.
Czekaj. Brat!
Nie spierdolaj. O nie, bomba się pali. Nie spierdolaj. No.
Brat!
O nie, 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 ty mnie, wiesz, ty mnie bardzo, bardzo zdenerwowałeś tym, co ty zrobiłeś teraz.
Z kamerzy! <laughs> Co to było? Co to było?
Brat, poczekaj jeszcze, brat, czekaj. No wiesz co, za to, że ty tak wysadziłeś, to ty musisz jednak ponieść tego konsekwencje. Musisz ponieść bardzo duże. Musisz ponieść, to, co ty zrobiłeś, to naprawdę.
Co to było? Co to jest?
Wiercę ludźmi.
Po co, bro? Po co? Co ty robisz? Co ty robisz?
O nie, to jeszcze dopiero początek.
Nie! Muszę uciekać!
Nie, nie, nie musisz wcale uciekać.
Ja uciekam. Co to jest, brat? Przegłos! Skąd ty masz wiertarkę? Ja uciekam.
Wiertarkę?
Co to jest? Przegłos! Przegłos, skąd ty masz takie rzeczy? Przegłos, skąd ty masz takie rzeczy? Skąd ty masz piłę łańcuchową? Muszę uciekać! Widzę portal! Widzę portal! Co jest? Widzę wyjście! Widzę wyjście! Nie!
The way you move, the way you feel.
One kiss is all it takes.
Falling in love with me.
Fucking shit off my motherfucking screen.